Czujesz to? Ten dziwny, pusty dźwięk w głowie po godzinach scrollowania? To nie echo. To twój mózg zmieniający się w gąbkę. Czekaj, to nie jest złe. Przynajmniej nie do końca. Masz brainrota? Zobacz, dlaczego to tak działa, jak z niego skorzystać albo z niego wyjść. Wszyscy znamy to uczucie. Jeszcze jeden filmik, jeszcze jeden mem, jeszcze jedna teoria spiskowa o tym, że ptaki nie są prawdziwe. I nagle, bum, nie potrafisz sklecić zdania. Znasz na pamięć cały taniec z TikToka. To jest właśnie brainrot. Internetowa czarna dziura wsysa twoje komórki mózgowe jedną po drugiej. Nie jestem tu, żeby cię oceniać. Sam w tym siedzę po uszy. Mój mózg jest jak szwajcarski ser. Dziury wypełnione bezużytecznymi faktami o grach i memami z kotami. Brainrot to stan, w którym twój mózg jest tak przeładowany bezwartościowymi treściami z internetu, że zaczyna tracić zdolność do krytycznego myślenia. To mentalny odpowiednik zjedzenia całej paczki chipsów naraz. Czujesz się pełny, ale wiesz, że to puste kalorie. To moment, kiedy zamiast myśleć o ważnych sprawach w głowie, leci ci zapętlona piosenka z mema i nie możesz jej wyłączyć. To nie jest choroba, to jest stan umysłu, a raczej jego brak. Wyobraź sobie, że twój mózg to superkomputer. Potężna maszyna zdolna do rozwiązywania skomplikowanych problemów tworzenia sztuki, nauki języków. A teraz wyobraź sobie, że na tym superkomputerze odpalasz w pętli ten sam, jeden głupi filmik z kotem spadającym z kanapy. Przez 8 godzin, codziennie. Superkomputer nadal działa, ale jego moc obliczeniowa jest w całości poświęcona analizie trajektorii lotu kota i dźwięku uderzenia. To jest właśnie brainrot w pigułce. To nie jest tak, że twój mózg się psuje. On po prostu zostaje zoptymalizowany pod kątem najprostszych, najbardziej stymulujących bodźców. Buduje autostradę neuronową prosto do centrum rozpoznawania memów. Dobra, zejdźmy na poziom hardware'u. Co tak naprawdę dzieje się w tej galarecie w twojej czaszce, kiedy karmisz ją brainrotem? Wyobraź sobie, że w twoim mózgu jest mały ludzik. Nazwijmy go Bogdan. Bogdan siedzi przy pulpicie z wielkim czerwonym przyciskiem z napisem „Fajne”. Twoim zadaniem w życiu jest sprawić, by Bogdan jak najczęściej naciskał ten przycisk. Kiedy widzisz coś stymulującego, śmieszny filmik, zaskakujący zwrot akcji, cokolwiek, Bogdan z radością wali w przycisk. Problem w tym, że treści typu brainrot są zaprojektowane tak, żeby być jak najłatwiejsze do wciśnięcia przycisku Bogdana. Krótkie, dynamiczne, głośne, kolorowe. To jak dać Bogdanowi młotek i powiedzieć mu, żeby walił w przycisk bez przerwy. Twój mózg nie musi się wysilać, żeby zrozumieć kontekst, analizować informacje czy budować złożone połączenia. Dostaje prosty bodziec i prostą nagrodę. I tak w kółko. To jest ścieżka najmniejszego oporu dla twojej uwagi. Dlaczego to wszystko smakuje tak dobrze? Odpowiedź to jedno słowo. Dopamina. Nie szczęście, a chcenie. To nie jest hormon szczęścia. To hormon motywacji i oczekiwania. Hej, to było fajne. Zróbmy to jeszcze raz. Może następny filmik będzie jeszcze lepszy. Każdy scroll, każdy nowy filmik, każdy mem.
To mały hazard. Nigdy nie wiesz, co będzie następne. To dokładnie ten sam mechanizm, który uzależnia od hazardu. Okej. Więc kiedy bezmyślne scrollowanie przestaje być głupim nawykiem, a staje się prawdziwą obsesją? Gdzie jest ta granica? To ważne pytanie. Brain rot to raczej stan pasywny. Jesteś odbiorcą. Zalewa cię fala treści, a ty po prostu płyniesz z prądem. To jak oglądanie telewizji przez 8 godzin, przełączając kanały bez celu. Jesteś mentalnym warzywem na kanapie cyfrowego świata. Obsesja natomiast jest aktywna. To nie jest już tylko bezmyślne konsumowanie. To jest aktywne poszukiwanie, analizowanie, tworzenie. Kiedy masz obsesję na punkcie jakiegoś serialu, nie tylko go oglądasz. Czytasz teorie fanowskie, udzielasz się na forach, piszesz własne fanfiki, uczysz się języka, którym mówią postacie. Brainrot rozprasza twoją uwagę, obsesja ją laserowo fokusuje. Kiedy próbujesz odłożyć telefon, twój poziom dopaminy spada. Czujesz nudę, niepokój, takie dziwne swędzenie w mózgu. To twój system nagrody krzyczy: gdzie moja dawka? Daj mi coś, cokolwiek. I najłatwiejszym sposobem, żeby go uciszyć, jest ponowne chwycenie za telefon i danie mu tego, czego chce. To błędne koło, z którego bardzo trudno się wydostać. Z czasem twój mózg się adaptuje. Potrzebujesz coraz silniejszych, coraz dziwniejszych, coraz bardziej absurdalnych bodźców. To, co kiedyś było śmieszne, teraz jest nudne. Dlatego trendy w internecie stają się coraz bardziej ekstremalne i bezsensowne. To nie przypadek. To zbiorowa pogoń za coraz większą dawką cyfrowej dopaminy. To wyścig zbrojeń o naszą uwagę, w którym stawką jest nasze zdrowie psychiczne. Jesteś ćpunem, a twoim dealerem jest algorytm. Fandomy to idealne pożywki dla brainrotu. To zamknięte ekosystemy, które generują własne memy, własny slang i własne, niekończące się pętle treści. Zaczynasz oglądać edity na TikToku. Te same sceny walki, zapętlone w nieskończoność, ale z inną, modną piosenką. Przechodzisz na Twittera, żeby zobaczyć fanarty. Setki, tysiące rysunków tych samych postaci, w tych samych pozach. Potem czytasz headcanony, krótkie, zmyślone scenariusze z życia postaci. To jest właśnie fandomowy brainrot. Konsumujesz w kółko te same informacje, tylko w lekko zmienionej formie. To jak jedzenie w kółko tego samego dania. Tylko raz z keczupem, raz z musztardą. Nie dostarcza ci to żadnych nowych składników odżywczych, ale daje ci komfort i poczucie przynależności. Problem pojawia się, gdy spędzasz więcej czasu na oglądaniu editów z anime niż na oglądaniu samego anime.
To znak, że twój mózg wpadł w pętlę recyklingu treści, a ty kręcisz się w niej jak chomik w kołowrotku. Czy brainrot może być produktywny? No, to brzmi jak oksymoron, prawda? Jak zdrowy papieros. Ale czekaj, jest w tym ziarno prawdy. Czasami, po intensywnym wysiłku umysłowym, twój mózg potrzebuje przerwy. Wtedy właśnie krótka sesja bezmyślnego scrollowania może działać jak reset. Jak wyczyszczenie pamięci RAM w komputerze. Krótkie, kontrolowane dawki brainrotu mogą działać jak mentalny palate cleanser, czyściciel podniebienia. Scrolluj przez 5 minut. To może pomóc w przejściu do następnego zadania z czystą głową. Kluczowe są tu słowa krótkie i kontrolowane. To jest jak z drzemką. 15 minut może cię odświeżyć. 3 godziny sprawią, że obudzisz się bardziej zmęczony niż wcześniej. Główną wadą jest to, że brainrot niszczy twoją zdolność do głębokiej pracy, deep work. Twój mózg przyzwyczaja się do ciągłej stymulacji i szybkich nagród. Kiedy potem siadasz do zadania, które wymaga skupienia przez dłuższy czas, jak czytanie książki czy programowanie, twój mózg zaczyna się nudzić. Zaczyna domagać się swojej dawki dopaminy. Czujesz nieodpartą chęć, żeby tylko na chwilkę sprawdzić telefon. I ta chwilka zamienia się w 45 minut. Praktyczny tip? Użyj techniki Pomodoro, ale na odwrót. Po każdej godzinie głębokiej, nieprzerwanej pracy pozwól sobie na 5-10 minut kontrolowanego brainrotu. Ustaw timer. Kiedy alarm zadzwoni, bezwzględnie odłóż telefon i wróć do pracy. Traktuj brainrot nie jak wroga, którego trzeba unikać za wszelką cenę, ale jak potężne, uzależniające narzędzie, którego można używać w małych, precyzyjnych dawkach jako nagrody za prawdziwą pracę. At a console with a large red button, cinematic neon rim lighting. Myślisz, że masz brainrota, bo nucisz piosenki z TikToka? To amatorszczyzna. Prawdziwy, zaawansowany brainrot objawia się w znacznie dziwniejszy sposób. Efekt komentarzy z YouTube'a w prawdziwym życiu. First kto ogląda w 2024? Inny szokujący objaw. Utrata zdolności do oglądania treści dłuższych niż minuta. Dlaczego w rogu nie ma filmiku z krojeniem mydła, żeby utrzymać moją uwagę? Twój mózg został przetrenowany na format krótkich filmików. A co powiesz na słownik memów? Canon, Rizz, Based. Zamiast powiedzieć to jest zabawne, mówisz LMAO, to jest takie canon. Zamiast rozumiem, mówisz I get that reference. Śni ci się, że scrollujesz nieskończoną ścianę TikToka. Albo masz koszmar, w którym goni cię Skibidi Toilet. To znak, że te treści przestały być tylko zewnętrzną stymulacją, a stały się częścią twojej podświadomości. Dobra, dość tego straszenia. Zanurzenie się w chaosie internetu może zadziałać jak iskra. Przypadkowy zlepek obrazów, dźwięków, pomysłów. Może nieoczekiwanie połączyć się w twojej głowie w coś nowego.
Widzisz kogoś na Instagramie, kto osiągnął coś, o czym marzysz. Zbudował mięśnie. Nauczył się grać na gitarze. Założył firmę. Wspólne przeżywanie brainrot buduje więzi. To język, który pozwala nam identyfikować swoich w tłumie. Okej. Czujesz, że twój mózg zamienia się w papkę. Oto dwie proste, ale skuteczne techniki. Pierwsza: cyfrowy detoks, ale w wersji mini. Wyznacz sobie strefy bez telefonu. Na przykład żadnego telefonu przy stole podczas posiłków. Albo żadnego telefonu w sypialni na godzinę przed snem. To tworzy małe oazy spokoju w ciągu dnia, gdzie twój mózg może odpocząć od ciągłej stymulacji. Tworząc te małe bariery, zmuszasz się do zastanowienia, czy ja naprawdę muszę teraz scrollować? Zamiast tego możesz porozmawiać z osobą, z którą jesz, albo przeczytać kilka stron książki przed snem. To jak trening siłowy dla twojego mięśnia uwagi. Druga technika to limitowanie bodźców. Przełącz telefon w tryb czarno-biały. Wyłącz powiadomienia z większości aplikacji. Niech to będziesz ty, kto decyduje, kiedy sprawdzić social media, a nie telefon, który co chwilę krzyczy o twoją uwagę. Zamiast bezmyślnie konsumować wszystko, co podsunie ci algorytm, zacznij świadomie wybierać treści. Zasubskrybuj kanały edukacyjne. Słuchaj podcastów, obserwuj profile, które czegoś uczą, a nie tylko zabijają czas. Nie chodzi o to, żeby całkowicie wyeliminować śmieciowe jedzenie z diety, ale o to, żeby nie stanowiło ono 90% twojego menu. Kontrola i świadomy wybór to twoja najlepsza broń.
Brainrot to nie jest tylko nasz problem. To zjawisko dotyka wszystkich. Weźmy na przykład. No cóż, mnie. PewDiePie. Moja kariera w dużej mierze opierała się na komentowaniu i tworzeniu kultury internetowej. Meme Review, LVI. To były programy oparte na brainrocie publiczności. Pamiętacie Ugandan Knuckles? Ten mem zawładnął internetem na kilka tygodni. Wszyscy powtarzali do you know the way, puenta. Po miesiącu wszyscy o tym zapomnieli i przeszli do następnego, równie bezsensownego trendu. Innym świetnym przykładem jest cała saga z Area 51. Zaczęło się od żartobliwego wydarzenia na Facebooku. Ale ten żart urósł do takich rozmiarów, że media na całym świecie o tym mówiły. Wojsko USA musiało wydawać oficjalne oświadczenia. To jest siła zbiorowego brainrotu. Grupa ludzi napędzana memami i ironią jest w stanie stworzyć sytuację, na którą musi reagować prawdziwy świat. To pokazuje, że granica między światem online a offline jest coraz cieńsza. To, co dzieje się na ekranach naszych telefonów, ma realne konsekwencje. Czasami śmieszne, a czasami trochę przerażające, ale na pewno nie można tego ignorować.
Więc co przyszłość przyniesie w kwestii brainrotu? Naukowcy dopiero zaczynają na poważnie badać długoterminowe skutki życia online. Jesteśmy pokoleniem królików doświadczalnych w wielkim globalnym eksperymencie.
Badania neurobiologiczne będą coraz dokładniej mapować, jak social media zmieniają strukturę i chemię naszych mózgów. Możemy spodziewać się rozwoju cyfrowej higieny jako nowej dziedziny zdrowia publicznego. Tak jak uczymy dzieci myć zęby, tak będziemy je uczyć, jak zdrowo korzystać z internetu. Powstaną nowe terapie i narzędzia pomagające radzić sobie z uzależnieniem od technologii. Może aplikacje będą zarządzać naszym czasem ekranowym, a programy VR będą symulować łono natury, żeby zresetować umysł. Jedna z najbardziej fascynujących prognoz: interfejsy mózg-komputer. Jeśli kiedyś podłączymy się do internetu myślami, koncept brainrotu wejdzie na nowy poziom. To może być niesamowita utopia albo ostateczna dystopia. Technologia nie jest ani dobra, ani zła. Jest narzędziem. Młotek. Można zbudować dom albo rozwalić sobie palec. Przyszłość nie jest napisana. To my ją piszemy. Każdym scrollem, każdym kliknięciem i każdą świadomą przerwą. Świadomość ich wpływu to pierwszy krok do odzyskania kontroli. No dobra, to było sporo. Brain rot, co? To jest trochę zabawne, kiedy się nad tym zastanowić. Mamy te superkomputery w kieszeniach, z dostępem do całej ludzkiej wiedzy, a używamy ich do oglądania kotów spadających z mebli. To jest szczyt ludzkości, naprawdę. Ale hej, nie oceniam. Mój mózg to pewnie 90% bezużytecznej wiedzy o gier wideo, memów z 2012. Nie chodzi o to, żeby czuć się z tym źle. Chodzi o to, żeby być świadomym. Żeby wiedzieć, dlaczego nie możesz przestać scrollować. To nie ty jesteś słaby, to twój małpi mózg daje się nabrać na błyszczące światełka i głośne dźwięki. Główny wniosek jest taki. Kontrola. Ustal sobie małe granice. Odłóż telefon podczas obiadu. Przeczytaj stronę książki. Wyjdź na dwór. Dotknij trawy. Traktuj memy jak deser, a nie danie główne. Jeśli dotarłeś aż tutaj, twój zakres uwagi jest prawdopodobnie lepszy, niż myślisz. Albo po prostu miałeś to włączone w tle, robiąc coś innego. Pamiętaj, żeby być życzliwym dla swojego mózgu. To jedyny, jaki masz. No dobra, to wszystko ode mnie.